Jamendo kropka com.
W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak łatwo wbijać dwudzieste piąte rangi. A więc zaczynajmy. Ale zanim to powiem Wam, e, tutaj Wam się wyświetla ostatni wygrany dwadzieścia złotych. A więc teraz przejdźmy do rzeczy, czyli na przykład jak żeby wbijać dwudzieste piąte rangi, to teraz najważniejsza rzecz, kim będziemy je wbijać. Czyli załóżmy, jak lubicie wbijać, na przykład grać w sensie Edgarem, to wbijacie ją na Edgarze. Ale jak lubicie kimś innym, no to kimś innym. Ale najlepiej jest na przykład teraz, y, jak y, wy-, wyszła Melody, no to to jest jedna z mocniejszych postaci i na niej jest łatwo zrobić y, dwudziestą piątą rangę. Ale na przykład teraz już na Jackie nie zrobisz piątej rangi, bo już jest za trudna, więc no nie da się jej zrobić po prostu. I najlepiej grać oczywiście na solo, jak nie macie kumpli, z którym chcecie grać, bo z randomami, no randomy są nieraz słabi, no i ciężko się z nimi gra, ale ze znajomymi jest już y, łatwiej grać. Ale na solo też się nie bójcie teamować, bo y, wtedy y, macie większą szansę na wygraną, więc moim zdaniem to jest dobre teamowanie. Niektórzy piszą ogólnie, że y, teamowanie jest dla takich, y, ten, mówić dla kogo. Pamiętajcie też, żebyście mieli te postacie wymaksowane na jedenastą moc. I oczywiście jak posiada y, ta postać hiperkę, to z hiperką. Ale też ulta zostawiajcie na dobrą sytuację, a nie na sytuację taką, że na przykład po prostu sobie y, na kogoś y, użyjecie tego ulta, ale i tak y, to wam nic nie da. A to jest w, w awaryjnej sytuacji, jakiej będziecie mieli słabą sytuację. No i to jest chyba tyle z tego, bo ja tu nie będę gadać tak długo. Komentujcie, subskrybujcie. Narka!